Pierwszy sezon Dandadan złapał mnie niespodziewanie. Ot historia o zagubionych narzędziach płciowych, przecież to nie może być dobre. Nie może. Okej, właśnie obejrzałem ostatni odcinek sezonu drugiego Dandadan i no jest to zupełna perfekcja i możemy się rozejść. Dziękuję. Dobra, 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 poczekajcie, bo tak jak ze zdaniem wypowiedzianym przed chwilą nie ma nic złego, tak jest kilka rzeczy, o których warto wspomnieć, zanim dojdziemy do tej przepięknej walki. Ta perełka Dandadan, tak u nas i jak w oryginale, z osiem i trzy na I M D B została stworzona przez Science Saru, czyli japońskich bogów, którzy dali nam animowanego Scotta Pilgrima w serialu Scott Pilgrim Zaskakuje oraz niektóre shorty z omawianego w sierpniu O K K O Po prostu walcz. Oczywiście mają też wiele innych animacji, ale to są te, które ja widziałem. Głównym reżyserem tej produkcji jest Fugayama Shiro, który wcześniej pracował na przykład przy miniserii Yojohan Time Machine Blues, a oryginalna manga, której rozdziały ukazują się w co tydzień w poniedziałek około siedemnastej w naszej strefie czasowej i ma ona na ten moment dwieście dziewięć rozdziałów i została stworzona przez Yukinobu Tatsu, czyli ilustratora mang, który pracował wcześniej przy Seigi no Rokugo i Fireball, a do tego był jeszcze asystentem Tatsuki Fujimoto, który jest znany z mangi Chainsaw Man i oczywiście wszystkich jej adaptacji. Dobra, trzeba trochę przyspieszyć tempo i chociaż spróbować nadążyć za prędkością serialu. Sezon drugi rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie skończył się pierwszy, a więc u bram do tajemnic opętanego domu. Te dwanaście odcinków pokrywa się z około trzydziestoma siedmioma rozdziałami mangi, co jest liczbą większą niż sezon pierwszy, a mimo to niektóre odcinki mogą się wydawać wolniejsze niż te wydane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tym samym historia opowiada nam w głównej mierze próbę uporania się z yokai, który opętał jednego z naszych bohaterów poznanych w poprzednim sezonie, a więc Jijiego. I to jest jeden z najlepszych wątków mangi, dodatkowo zaadaptowane w niemal idealny sposób, nie mówiąc już tylko o tym, że niektóre kadry są czysto wyjęte z oryginału, ale i wprowadzone są zmiany, które ukazują akcję znacznie lepiej i przesuwają barierę niebezpiecznie blisko perfekcji pod względem animacji. Ale na spokojnie, o wizualiach jeszcze zdążymy sobie pogadać. Pierw muszę jednak wspomnieć o tym fenomenie na skalę światową, czyli pierwszym ważnym wątku, który wybrzmiewa przy okazji tych ośmiu odcinków. Jest to zupełnie inne niż te krótkie historie z pierwszego sezonu w postaci flashbacków odpowiednich yokai, ponieważ powoduje, że na dłuższą chwilę serial staje się cudowną i niejednoznaczną opowieścią o rodzinie. Czy rodziny faktycznie się nie wybiera? Jeśli się wybiera, to jak ją znaleźć i co najważniejsze, ile można zrobić dla takiej wybranej rodziny oraz gdzie jest granica pomiędzy poszanowaniem czyjejś decyzji a rozsądkiem. No, to są bardzo ciężkie pytania i nie zostają one rozwiązane w pełni, ale tak jak w przypadku Sowiego Domu omawianego w poprzednim roku, takie właśnie odpowiedzi są najlepsze, zostawiają nam miejsce do rozmyślań oraz dyskusji.
Taką dyskusję podjął na przykład użytkownik Safetys On Rookie, tworząc materiał How Seiko Asayase Holds Dandadan Together i polecam, zostawiam w link w opisie, ponieważ zagłębia się bardzo, bardzo w niektóre sceny z kilku odcinków i zrobił cudowną robotę. Muzyka wciąż jest wybitna, choć jako obsesyjny słuchacz albumu z pierwszego sezonu byłem lekko zawiedziony, słysząc stanowczo za często używany duet piosenek More Than Friends i Less Than Lovers. Z drugiej jednak strony wejście takich piosenek jak Aira raz na kilka odcinków wywołuje tylko uśmiech na ustach, zupełnie jak sama bohaterka, a nagłe pojawienie się William Hell Overtune na sam koniec wywołuje tylko okrzyk uwielbienia, a dodając do tego wszystkie niesamowite dźwięki, których nie ma jeszcze na Spotify, no jest to niczym widowisko z najlepszych scen jazzu. Niby chaotyczne, a jednak nie można się oderwać. W opisie dorzucam wam jeszcze playlistę do moich ulubionych tracków z serialu. Pora znowu podkręcić tempo, ponieważ wchodzimy w to, co trzyma całkowicie ten sezon i powoduje, że nie mogę oderwać od niego wzroku. Wizualia. Twórcy ponownie pokazują, że nie ma dla nich granic, jeśli chodzi o ukazanie dziwności zawartej w mandze. Co więcej, pokazują, że można ją nawet podkręcić, by wzmocnić nasze wrażenia. Przecież to cudo powinno być oglądane w IMAXie! I nie tylko początek sezonu, jak to stało się w limitowanej liczbie kin, a właśnie w szczególności ten finał, by zwiększyć wrażenia z tego ostatniego odcinka poprzez wspólne oglądanie. Bez tego pozostaje nam polegać na małej grupie znajomych, co też zamienia oglądanie w najlepsze wydarzenie w waszym życiu i dlatego je polecam. No ale nie ma ono tak dużej mocy jak na przykład Chicken Jockey z filmu o Minecrafcie, prawda? Nie jest jednak aż tak kolorowo, znaczy dobra, jest i to bardzo i nie wiem, ile jestem w stanie wrzucić wam klipów jako tło, ale zabawa kolorami osiąga tu niesamowity poziom. Od kontrastu pomiędzy ciepłymi duchami oraz zimnymi kosmitami, który zapożyczony został z sezonu pierwszego, rozróżnienia antagonistów odpowiednimi kolorami oraz różnicy saturacji pomiędzy życiem nastoletnim a walką z obcymi, aż do tych bardziej subtelnych detali, takie jak te w walce z muzykami w odcinku ósmym. Dobra, bo ja się rozgadałem na tym jednym żarcie, a tak naprawdę chciałem wspomnieć o małej wadzie, którą ma ten sezon, czyli odcinki poprzedzające te najlepsze. W niektórych miejscach można odnieść wrażenie, że sceny zostały zrobione w nich z mniejszym nakładem pracy, bądź może lepiej zabrzmi to, jeśli powiem, że oszczędnie, bo o, tutaj mamy bardziej statyczne ujęcie, a tam kilka powtarzających się kadrów, czy też mniej skomplikowane wyczyny. Mówię tak, jakbym umiał je sam powtórzyć. Ostatecznie jednak wszystkie te grzeszki zostają dosłownie rozdeptane przez odcinek, ponieważ wszyscy znamy tą technikę, że robi się trochę gorsze odcinki w środku, byleby dopieścić ten finał i uhonorować fanów tym czekaniem na ostatni, najlepszy odcinek. I o mój Boże, Science Saru tym razem ugotowało. Polski tytuł odcinka to Starcie Kosmita kontra Wielki Mech.
I jest to widowisko ponadczasowe. Dwudziestominutowe starcie potężnego mecha z Godzillą, które zapewniam wam jeszcze nigdy nie doświadczyliście. Wielkie machiny latają w powietrzu, supermoce zostają wykorzystane na każdy możliwy sposób, a wszystko dopieszczone prześliczną kompozycją i płynnością, że palce lizać. Nie zabraknie tu też czegoś dla fanów smutnych flashbacków oraz boskiej komedii. Nie martwcie się, jest tutaj wszystko. Pozwolę sobie wrzucić tutaj taki maleńki, maleńki spoiler, żeby zobrazować wam, co mam na myśli mówiąc o poziomie tego odcinka. Tuż po zakończonej walce dwóm dziewczynom, Airze i Momo Ayase, siedzenie wewnątrz robota trochę przewróciło wnętrzności na drugą stronę i muszą zwymiotować. Yy, tak wiem, jak to brzmi, ale dzięki Bogu samej czynności nie musimy oglądać, a to, co jest przepiękne, to sam moment biegania do miejsca zwrotu ostatniego obiadu i jest to chyba najlepszy przykład, w którym można powiedzieć, że coś zro- zostało zrobione zbyt dobrze. Cały świat się przekształca, bohaterka niemal rozlewa się na podłodze niczym galaretka, co swoją drogą perfekcyjnie obrazuje, co może się dziać w jej brzuchu w tym samym czasie, a wszystko jest tak płynne i perfekcyjnie wymierzone, że jak wygląda, jakby zostało zrobione w stu dwudziestu klatkach na sekundę zamiast normalnych dwudziestu czterech czy tam dwunastu, zależy czy pracowali na dwójkach czy na jedynkach, może pracowali na trójkach, ale ich morfy są przecudowne. Znakomita jest też walka Okaruna i Airy z muzykami oraz następująca tuż po niej walka Okaruna z Jijim opętanym przez złe oko. No nic tylko konsumować. Bracia, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Szczególnie, że sezon trzeci został dopiero potwierdzony jako w produkcji, więc na faktyczną premierę będzie trzeba jeszcze poczekać. Albo tak jak Kaczusia zacząć czytać mangę. Jako słowo zakończenia dodam jeszcze, że dla tych, którzy nie czytają mangi, finał może okazać się jednak nie taki dobry, ponieważ ostatnie sceny przypomną im uczucie, jakie wywołał cliffhanger na końcu Spider-Man poprzez uniwersum. Całkiem to zabawne, bo te dwa tytuły pewnie wskazałbym jako pierwsze przy pytaniu, dlaczego studiuję animację. Chciałbym jeszcze pozdrowić Filipa z Bez Schematu, który wiem, że niedawno sam utopił się w tym serialu i miło będzie usłyszeć jego opinię o drugim sezonie. Życzę wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia w następnej analizie, która będzie już niedługo. Wszystkie linki macie jak zawsze w opisie, jeśli czegoś potrzebujecie, piszcie. Bye!